Jezu, co on tam robi?
Parkour!
Spójrz. Nie widać go nawet.
Kurwa, nie macie gładkiego kamienia?
Au.
Weź tam pochodnie postaw gdzieś. Żeby się creeper...
Świetny nam idzie.
Przepraszam.
Lecimy?
Ale to z góry powinno przecież świecić.
Jak przez bazalt?
No ale to wiesz, po jasności.
No szkielety powiedziałem. A.
Jak?
Let's go!
Ja znam drogę.
No zaprowadzą, wszyscy was zaprowadzi.
Pery też chyba.
Poczekajmy jeszcze na Gabi.
Wracamy!
<laughs> Ekspert, że tam już to...
<laughs>
Ekspert do spania.
Nie! O! O!
Czekaj.
O fuck, nie chciałem tego zrobić, nie.
Się skończy zaraz tym, że będziemy kogoś wyciągać z lawy.
Trwa. Umrę. A. Nie.
Co się stało?
Chłop się zatruł, to go dobiłem.
Dobrze.
<laughs>
Rozbieraj się.
O kurwa, dobra. Come here, boy!
Halo? <laughs>
Mnie to aż się gorąco zrobiło, nie? Ja to <laughs> byłam w takim...
Tu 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 tu.
Tu, tu, tu! Tu, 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 tu.
Jezu, jak to wyglądało?
Ja pier...
Jezu.
Już do lawy wpadłeś? Ja...
Pery, ty już w lawie jesteś?
O tu, o tu spadł, o tu spadł, o tu, o tu, o tu spadł.
Gdzieś tam.
Gdzie on spadł?
Było szybkie, kurwa.
Tam na dół?
Nie, kurwa, do góry poleciał.
Pora, żeby się przebrała moja postać.
Za, za płytko, za płytko, za płytko, za płytko.
Wiem, wiem. Tak.
Masz tu potkę, czekaj, trzymaj potkę, masz. Bierz tę potkę, bierz tu, tu, tu. No i kurwa, no.
Tak.
A ja nic nie widzę!
Jezu, znowu ma ten W.
Widzę was, no patrz, włącz, włącz streama.
Włączę.
I teraz masz w lewo, no i tak jak C J idzie, tak masz.
Na streamie.
O, świnia.
Ej, w świnie się zamienił.
<laughs> Świnia wyszła.
O.
Aha, no tak. Nie.
<laughs> W niebie.
Bo...
Pery z, z piekła do nieba poszedł. Patrzcie na stream, patrzcie na stream.
Dobrze.
Ja pierdolę.
O Jezus!
Ta drużyna pierścienia!
Co tu się tak cicho zrobiło?
No, wszyscy skupieni, żeby się nie
Miki, Miki.
Wszyscy, wszyscy maszują.
wypierdolić na prostej drodze.
No tak, tutaj cały czas prosto i tam jest jezioro lawy i zaraz koło tego jeziora jest most. Tylko na moście to uważajcie, bo tam czterech kratek nie ma, więc można wpaść do lawy.
Każdy się spycha.
Słuchajcie, tam nie ma czterech kratek.
Ktoś mnie kurwa znowu uderzył! Pojebało was?
Ja tym razem
Szkielet cię jeb.
Ja tu jest, tam jest.
out.
Masz strzałę w dupie.
Wiem?
Świnia, ale ja nie biję, ominę. Tu uwaga, bo tu lawa. Tu trzeba już w prawo.
Zajebali świnię taką.
Ty tu masz fortecę?
Dużo.
Co, wszyscy?
Tak.
Dobrze.
Łe!
Czemu masz dirta w ścianach?
Sprzedaję do żarówki.
Bo to z zewnątrz jest. Ale to jest plus, bo jak strzelają do mnie szkielety, to wszystko w bambusie zostaje.
No,
<laughs>
Ja mam jedzonko.
Dobra, dość.
Przypadkiem.
Jest.
A proszę mi nie rozwalać tu tego, bo...
Dobra, chodźcie, wszyscy maszujemy prawy przycisk.
Chodź, C J, rzucisz mi ten?
A wiesz jak po kolei? Pery.
Ja jem.
A Pery, to dawaj, pomóż nam.
Ja patrzę, jak wy to robicie, a ja sobie jem.
Jak maszujesz, to jest szybciej.
Ojej.
<laughs> Zgadnij, właśnie się utopił.
Pomocy, pomocy.
Ale tu można samemu wejść, jak nikt nie blokuje.
Help I am under the water.
Ty, tam to nie wchodźcie, bo jak się zablokuje, to się utopi, bo ja już tak zrobiłem kiedyś raz.
Nie, dać.
Od razu weź z powrotem.
Jezus Maria.
<laughs>
Kurwa, daj dzieciom zabawkę.
<laughs> Jeb klapką w łeb.
O!
O.
O.
Atakują.
Dobra, to sobie zbieram
Nasiąg stąd, weź.
Zabijemy tego smoka dzisiaj, czy tak będziemy się zbierać do dwudziestej czwartej?
trochę siana.
Chodźmy na tego smoka!
Kurwa, proszę zostawić. Gdzie jest?
Mniej więcej pamiętam, jak się to nie, ale...
O, dobra, to fajnie, ekspert też nie wie, gdzie idziemy.
Nie, no ja wiem, że mam zapisane koordynaty w telefonie.
Ale płonie, kurwy,
Kartki
To daleko
jebane.
przyklejone do ściany.
gdzieś, czy niedaleko gdzieś?
Zaraz.
Połączone tymi nitkami czerwonymi.
No jeszcze... Tu pod tym jest portal centralnie, tylko tu jest dziura, uwaga. Dam wam przy portalu, mam full.
Nie, ty się nie pierdolą w dół i tyle, dziękuję.
Jeszcze niżej, <laughs> dzieciaki, jeszcze niżej tą wodą.
O, za dużo... No dobrze.
Hopsa!
Nie wiem, czy wiecie, jak się postawi pochodnie, to się nie respi.
O kurwa.
No dobrze, chodźmy.
Nie, tam nie masz co iść, bo to ja kopałem. Jesteśmy na zewnątrz.
Żeby.
O, jest smok.
Ale to jest więcej.
Żeby nie było.
Nie.
W to nie masz co strzelać, bo to nie przeleci, tam są kraty, trzeba je zniszczyć najpierw, żeby rozwalić.
Jedź.
O, on teraz strzelać potrafi.
No ja tutaj walczyłem już z nim, ten mnie wieżyczkę ten rozwalił. To byśmy raczej widzieli.
Jezus, prawie umarłem. Ale to bije.
No.
Bije.
Łe.
Dobra, chyba wszystkie.
<laughs>
<laughs> Balon jakiś.
Kto nam z wieży strzela?
Ja, ała, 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 ała!
Łe.
Le.
On sra jebany ogniem!
Smok! A nie można go strzelać.
Łe!
Dobra.
O, nie można.
Pół serduszka.
Ale bas.
Kwiatka dostała. Jajo.
Idzie.
sześćdziesiąty ósmy poziom dostałem.
Co za ham?
Co?
Ten.
sześćdziesiąty ósmy poziom.
Dlatego gdzie są te wyspy?
Kurwa, nic za to nie dostałem, za tego smoka.
Ten cztery zero C expa, ja dostałem osiągnięcie.
Mi tam się podoba ten poziom.
Czyli co, z całej tej wyprawy mamy w cały kurwa chuj. Zajeb.
Nie, Perry ma expa.
No tak.
Jeżeli podobał Ci się ten film, śmierdzący luncie, to zostaw ocenkę, komentarz oraz wbij na G dwa A. Linki masz w opisie. Całuski.